Pewnie gdzieś stąd dopiero. No to sprawdźmy. Bo coś tam na górze jest. Może jakaś broń? Tak. El Tirano, karabin wyborowy. Unikalny karabin wyborowy. Prędkość jest szybka. No. Wow, fajne. Okej. Dawać mi tu El Tirano. Gites. No nie jest ich to jakoś przesadnie dużo, więc skaczemy. I próbujemy. Nie zauważyłem tylko, czy ta broń ma tłumik, czy ma kompensator, czy co ona tam ma. Hamulec wylotowy. Zaawansowana luneta umożliwia wstrzymywanie oddechu. Pocisk utrzymujący płaski tor lotu przebija hełmy i pancerze. O, to dobre. Zwiększenie pojemności magazynka. Pierwszy strzał po przeładowaniu zadaje zwiększone obrażenia. To jeszcze wisiorek. No i próbujemy. Czyli, jeżeli dobrze rozumiem, w mordę.
Ojos abiertos.
Mierda! ¡Un cadáver!
Cualquier cosa puede pasar. Quítenle el seguro.
Kurde, nie mogę się wychylić dobrze. Shit. Nie, jeszcze mnie nie widzą. A, i to szybkie poruszanie się. Ale dowaliłem. Kurde. Powiem tak.
¡Ay!
Wszystko ok, ale drabinka to chyba na przycisk jednak powinna być.
¡Encuentra a ese cobarde! ¡Ahora!
Kto jeszcze? Tu jest. I to w hełmie.
Officer, have to be careful.
No to mamy
Cualquier día que yo no me muera está bien para mí.
zamknięty, potrzebny klucz.
¿Ah?
A klucz gdzie jest? Któryś z nich powinien go mieć. Jeżeli dobrze kojarzę.
¡Mierda!
Albo gdzieś tu leży. To go poszukajmy. Tu go nie ma.
What?
Tu co jest napisane? Apitobara, wódz Taino. Apitobara, przywódca rdzennego ludu Taino, jako wódz zwany też kacykiem, prowadził swoje plemię w skazanej na porażkę rebelii przeciwko Krzysztofowi Kolumbowi, który przybył do brzegów Yary z misją pokojową. W wyniku tego konfliktu, zwanego wojną taino-hiszpańską, niepotrzebnie zginęło wiele osób. Jedną z ofiar wojny był sam Apitobara, który został ostatecznie stracony przez Hiszpanów w 1512 roku za podżeganie do przemocy i morderstwa. Dziś pomnik ten, znajdujący się w pobliżu celi więziennej najstarszego fortu Yary, ma być przypomnieniem dla wszystkich prawdziwych Jaran, że do pokoju, sprawiedliwości i harmonii nie można dochodzić poprzez rozlew krwi.
No i racja. Kurde. Zawsze te klucze albo ktoś trzymał, albo gdzieś leżały. Pytanie tylko, gdzie on może być. Tu chyba nie wejdę, chociaż może. A sprawdźmy tu.
No puede matarme.
Powiadomienie o budowie. Informujemy, że budowa umocnień przeciwlotniczych w tym rejonie została zakończona. Wszyscy pracownicy FND proszeni są o powrót do pełnienia swoich obowiązków.
¡Vamos a despingarlo! The fuck?
Może gdzieś tu. Pesos. 2H. No tu dalej nie ma klucza. A tu? Tak samo pusto. A tu można pozbyć się kłódki. No i właściwie się dostałem, dobra. Czyli to nie było pomieszczenie z fancikami, jak zazwyczaj, tylko przejście dodatkowe. No dobra, czyli jesteśmy już tutaj, można powiedzieć, na tej części wyspy ogarnięci. Jeszcze tutaj coś może być.
To może jak tu już jesteśmy, to wybierzemy się też tu. Po drodze. Jeszcze zerknę tylko, która godzina. 17. To chyba już półtorej godziny gry za nami. Auto.
Let's grab a ride.
Czarne. Przemalowane.
No one walks in Yara. Here you go.
Kurde. Dobra, no co by mnie nie przejechali. <laughs> Wszystko może się zdarzyć w tej grze. A znając moje szczęście, na bank by się to stało. Ten pan coś tu kombinuje. Kurde. No chyba to auto jest najlepsze. Najbardziej mi leży. Punkt obserwacyjny. I co w tym punkcie takiego jest? Przeciwników nie widzę. Samolot sobie tam jakiś leci. Może jakaś ciekawa notatka? Może jakieś dodatkowe zadanie tutaj znajdziemy? Albo i nie. Drzwi zabarykadowane. O, tu coś jest. Metal. Mięso. Ktoś robił obiad, ale nie dokończył. No nic, chyba nic tu nie znajdziemy. Tu jest z kolei... Oho, strzałeczka. Mówiąca, że może coś tutaj będzie.
No sprawdźmy to.
You just sign on? Libertad. You looking for Maximas Matanzas? Head to the fort in Balaceras and move fast.
Tutaj kotwiczką nie wyjdziemy pewnie. Czy to po prostu chodziło o te przejście? Że można pod ulicą przejść? No to wygląda. Bo tu nic niestety nie ma. Już myślałem, że jakaś ciekawa lokalizacja nam się trafiła. Więc jesteśmy tu, a zmierzamy. Szczerze to nawet nie wiem. Tu? Tu jeszcze jest. Aha, tej katedry nie zrobiliśmy. No dobra, ale mamy skuter, to sobie tam polecimy. Znaczy popłyniemy. To tutaj, tak? Dobra. Kurczę, szybki. Jest tu jakaś możliwość wyjścia?
Albo może po prostu przez ten murek przejdziemy. Na przykład tu, w tym miejscu. A tu? Nie, nic tu nie ma. Ojciec Diego zapewne jest przetrzymywany w pobliżu zniszczonego ołtarza. No to będziemy kogoś ratować. No dobra. Już tutaj
Eyes up, Danny.
raz już w tym miejscu byliśmy. Coś tam można zrobić? Można wejść tutaj po drabinie albo tędy.
Special Forces, of course.
Special Forces. I słyszę pikający alarm. Dobra, na wszelki wypadek sobie od razu piłkę tym razem wybiorę. A tu nie da rady wejść. Do diabła, tam chyba można wejść. Jest koleś tutaj. Jest i alarm. Kolejny kolo.
Bulletproof alarm.
Ale alarm pewnie jest kuloodporny. Jak zwykle. Morda. Który to? Właśnie ten.
Dobra, ale mamy szybkę. <laughs> Nie. Tylko nie to. Dobra, i teraz pytanie, czy dam radę? No, z takim kurna speedem. Nie chcecie powiedzieć, że ktoś to usłyszał?
Ven a la zona. Rápido.
Te.
¡Cuidado! ¡Es peligroso!
Autentycznie ktoś chyba to usłyszał.
Moving to higher ground! Find out what that was. Carajo.
O, w mordę.
Aquí.
Czy on tu wchodzi? Patrz, tam wchodzi. Shit. Ale jazda.
They're still here! I know!
Ty no jeszcze mnie nie widzieli chyba. Ja pierdzielę, co akcja. Kto? Ten na dole.
You're done!
Kurde mol, no. Któryś musiał koniecznie.
You've got soldiers heading your way, guerrilla. Be careful.
No szkoda. No to co? Lecimy z tym. W takim razie ojciec. Mam nadzieję, że tego ojca kurde nie odwalą. Dobra, biegną tu. Przygotujmy się zatem. Tutaj wejdą jakoś. Tędy ewentualnie.
This can't be real.
Dobra, jest tutaj ojciec.
They are not going to get anything out of me.
Kto mnie tam?
This can't be real.
Careful, Dani. You've got troops heading in your direction.
Oj. Dobra,
Careful of those dogs!
byleby nie zagryzł. Tam jest. Supremo w gotowości. Tam jest snajper. O, w mordę. Ale mnie przestraszył. Gdzie jest helikopter? Where is the chopper?
Shit.
Kurde, no nie mogę go trafić.
Okej. Po raz kolejny nie po cichu, ale nie było źle. Okej, a ten ojciec gdzie się podział?
Hey, hey.
Myślałem, że o czymś z nim pogadamy, a to nic. Dobra, pokaż, co tam masz.
What can you tell me?
Dani, there's a checkpoint making life impossible for the locals. Take it out and you'll have a lot of new supporters.
Appreciate it.
Punkt kontrolny. No dobra, to co? Skoro jesteśmy tutaj, to może sobie tak polecimy. Ale to dopiero pewnie następnym razem, bo już teraz będę kończył. Za 2 godzinki nagrywam, także na dziś wystarczy. To zapraszam Was na następne części. Trzymajcie się. Hejka.